Cześć, mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od 11 lat. To, co widzicie tutaj, to oni wysadzają na zimę kwiatuszki, bratki, czy tam jakieś kwiatuszki ozdobowe. Oni, nie wiem, czy ozdobne, oni je przesadzają, czy w każdym razie wsadzają tutaj krzaki na zimę. Rokrocznie ten sam proces, czyli wyciągają kwiatuszki takie, zaraz wam pokażę, a wkładają krzaczki, takie zimowe krzaczki. Ja myślę, że to jest sezonowe, to jest raz, a dwa, dają pracę emerytom. Część emerytów sobie tak dorabia, część emerytów dorabia do emerytury, albo ci, co nie mają emerytury, albo po prostu co im się nudzi, no trudno mi powiedzieć. Muszę kiedyś zagadać, na jakiej zasadzie to jest. W każdym razie głównie widzę seniorów w dojrzałym wieku i zresztą bardzo, bardzo pozytywnie, no bo tutaj raczej lubią pracę, lubią pracować, lubią być używanymi do końca ludzie, także ja myślę, że to jest fajna sprawa. Jest 19 września. Mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od 11 lat i dzisiaj jest, no czuć chłodno, wyraźnie chłodno, 26 stopni. Troszeczkę mgły, no bo nam lało tutaj parę dni. Ta jesień się zaczęła. Sobota, tradycyjnie już soboty są lunch ze względu na tradycyjne kraby z jeziora Yangcheng. To jest bardzo popularne. Jadę odebrać koleżankę ze stacji kolejowej. Wybudowano nową stację kolejową w Suzhou, to znaczy nie nową, ona już jest chyba od 3 lat, ale Suzhou ma już 3, buduje czwartą. U mnie na wsi w Wujiangu budują piątą szybkiej kolei. Troszeczkę dalej w Changzhou to jest godzina, ale wciąż należy do Suzhou i Zhangjiagang również należy do Suzhou. Budują następne dwie, czyli docelowo mają do 20, do 20, 23 mieć 3 stacje szybkiej kolei. Podkreślam, szybkiej kolei, nie zwykłej kolei, tylko szybkiej kolei, bo każde miasto poza tym ma dworzec kolejowy i dworzec, jak to się nazywa, towarowy. Także nakręcają tutaj wewnętrzną ekonomię ile wlezie. Tutaj ciekawostka, na tym skrzyżowaniu były kiedyś dwa wjazdy do metra, teraz dobudowano dwa następne. I to zrobiono zeszłej zimy przed wirusem. Zaraz jak się wirus zaczął, no to skończyli to, bo okazało się, że tutaj jest centrum w ogóle rządowe, municypalne mojej dzielnicy, stąd też dużo pracowników Metrem dojeżdża i dlatego zrobiono im dodatkowe wejścia, co jest takie dosyć przyjemne. Na froncie wojny handlowej, która będzie trwała następne 70 lat, widzimy zamknięcie TikToka i WeChata, co jest zrozumiałe. Odpowiedź za odpowiedź. A dbają o siebie teraz amerykańskie biznesy, przestały rozwijać <laughs> chińską ekonomię, zaczynają rozwijać swoją kulejącą, bo trzeba przyznać, że ekonomia w Stanach kuleje. Ogromne bezrobocie, jak się popatrzy nawet na to ukryte bezrobocie, czyli ludzi, którzy nie zgłaszają się do Urzędu Zapomogi o zapomogę związaną z utratą pracy, no to jak doliczymy tych ludzi, to będzie około 20%. Ale nie tutaj rozmowa o Stanach Zjednoczonych. Tak na marginesie czytam niektóre komentarze, niektóre e-maile z Państwa używające epitetów, inwektyw pejoratywnych określeń obecnego prezydenta Stanów Zjednoczonych. Może warto byłoby się <laughs> zastanowić, skąd się bierze ta Państwa złość. No, raz Polska nie jest Stanem amerykańskim, więc co nam na to zależy? To, co wasi włodarze robią ze Stanami Zjednoczonymi, to wasi włodarze robią, także niezależnie od tego, ile pieniędzy wydawane jest na zbrojenie i tak dalej. Druga sprawa, warto pamiętać, że prezydent Stanów Zjednoczonych ma trzy podstawowe zadania: podpisywać prawa do wdrażania, stać na straży konstytucji i to trzecie jest, już zapomniałem, co jest, coś związane, aha, zarządzać siłami wojskowymi podczas wojny. To są najważniejsze zadania, którymi się zajmuje. Generalnie ci, co znają konstytucję, jakże historię Stanów Zjednoczonych, prezydenci praktycznie już od 20 czy tam 10 prezydenta to są marionetki korporacyjne, albo inaczej medialne, które wykonują tylko robotę, są twarzą danej partii politycznej. Dlatego nie ma sensu się zacietrzewiać, czy gościu ma perukę, czy różowy jest, czy żółty, czy jest głupi, czy jest mądry, bo on naprawdę niewiele może w tym kraju. I to warto zapamiętać. Przeciwnie jak w Chinach, gdzie Xi Jinping skupia władzę w jednej ręce, ich prezydent. Amerykański prezydent ma naprawdę niewiele władzy. Władzę w Stanach przede wszystkim kontroluje 30 największych rodzin. Scions, czy jak to się mówi, potomkowie rodzin z Mayflower, którzy kontrolują ziemię, kontrolują bogactwa mineralne, kontrolują korporacje, którzy zasiadają w tych korporacjach, posiadają potężne latyfundia. A co za tym idzie te korporacje oraz junta wojskowa. Także nakręcanie się na Trumpa i komentowanie jego poczynań czy jego występów rozrywkowych w telewizji tylko są występy rozrywkowe, drodzy Państwo, nie ma co skupiać się na tym, gdyż ten człowiek naprawdę niewiele może. Natomiast w Chinach, trochę o rządzie chińskim. Rząd chiński skupia się oczywiście w rękach Sejmu, który w gruncie rzeczy tam ustala prawa. Jednakże no, wielka siódemka, teraz dziewiątka największych, najpotężniejszych ludzi w Chinach zarządza tym krajem. No i rzeczywiście prezydent chiński ma potężną władzę, kiedy może deklarować swoje decyzje zależnie od tego, jak wygląda sytuacja ekonomiczno-polityczna. Dlatego też widzimy wiele decyzji jest właśnie opartych, opieczętowanych decyzją prezydenta Xi. Prezydenta Xi się cytuje często, często się cytuje jego myśli. Często wszelkiego rodzaju inicjatywy są oparte jego nazwiskiem. Na marginesie jego nazwisko wymawia się Xi, nie Ksi, tylko Xi, bo to jest całkiem inna wymiana fonetyczna chińskich znaków. Geopolitycy w Polsce uparcie go mianują Ksi albo Ksi, co jak na geopolityków, gdzie nazwa jest geo, jest troszeczkę naiwne. Wracając do polskich geopolityków, na szczęście odwróciła się troszeczkę uwaga od Chin. Zaprzestali pustego w gruncie rzeczy bicia w bębenki wojny i wojny handlowej, w której nie mają ani udziału, ani nie mają, a Polska jako rozgrywacz ekonomiczny naprawdę stanowi niewielki procent tej gry ekonomicznej. Także zajęli się teraz Białorusią. Myślę, że to jest nawet dobrze. Utrzymywanie dobrych stosunków z Chinami leży w interesie wszystkich, którzy robią biznesy z Chinami, w tym i Polska również. Dużo mleka idzie, dużo sera idzie. Widziałem ostatnio maszyny, teraz będzie chemia szła. Słyszałem, że i będą i oleje, i nawozy sztuczne, wszelkiego rodzaju kosmetyki, już nie wspomnę o ziai. A propos właśnie ziai, ciekawa historia. Pan Ziaja bardzo się opierał, no ja nie mówię, że pan Ziaja, firma Ziaja, bardzo się opierał, żeby wejść na Chiny i sprzedał swój produkt, czy oddał swój produkt pośrednikom w Tajwanie, którzy bardzo szybko, bardzo skrzętnie skopiowali i powielają teraz podróbki w Chinach, także już nie ma oryginalnej ziai, jest chińska ziaja. Bardzo się ta firma wzbraniała przed wejściem do Chin ze względu na prawa PETA, czyli w Chinach wymagane jest testowanie na zwierzętach, co jest oczywiście zrozumiałe, jak najbardziej, ale nie przeszkadzało mieć przedstawicielstwo, nie przeszkadzało mieć własne biuro marketingowo-reklamowe, nie przeszkadzało to mieć własnych dystrybutorów, niekoniecznie importując, niekoniecznie sprowadzając produkt do Chin. Oni już sobie Chińczycy sami poradzą z importem, nawet nie testowanych na zwierzętach kosmetyków. Także i tutaj wstępujemy na dyskusję dotyczącą biznesu. Ogromnym, ogromnym nieporozumieniem jest porównywanie ekonomii, życia oraz jak się robi biznes w Chinach, przyrównywanie do warunków polskich, tłumaczenie sobie ich na polskie, a następnie przyjmowanie ich jako dogmaty.
Jednym z największych właśnie błędów wchodząc na rynek chiński, czy robiąc błędy z Chińczykami, wydaje się niektórym, że w Chinach jest tak jak w Polsce, tylko że krzaczkami pisane. Otóż nie. Raz, że mamy do czynienia z całkiem inną logiką. Całkiem inną logiką. Logika polega na przykład na tym, że na przykład w wypadku biur, biura się płaci na pół roku, na cały rok z góry. Im bardziej atrakcyjna lokalizacja, tym większa opłata roczna i trzeba opłacić cały wynajem z góry. W przypadku biur. To samo ma się w wypadku importu produktów. Importy produktów wszelkich muszą być testowane. I to testowane muszą być przez lokalne CDC, czyli takie jak gdyby Sanepid plus lokalne organy odpowiadające za dany produkt, czy to jest ser, słodycze i tak dalej. No stoi nam ser teraz na Pudongu i troszeczkę się denerwujemy, no ale trzeba się uzbroić w cierpliwość, bo oni są bardzo wolni. Bardzo wolno mielą żarna chińskich biur. To jest druga sprawa. Stąd moja prośba i moja uwaga, drodzy Państwo, proszę nie myśleć standardami centroeuropejskimi, centropolskimi, jeśli się myśli o sytuacji w Chinach. Natomiast jeśli chodzi o robienie biznesu per se, bezpośrednio z Chińczykami, no niestety jest takie powiedzenie, otrzymuję od Was dużo e-maili z prośbą o rozwiązanie problemów, bo gdzieś coś tam się nie powiodło w biznesie. Jest takie stare powiedzenie góralskie i żydowskie i polskie, że co tanie, to drogie. A słyszałem taką wersję jeszcze od kolegów spod Rzeszowa, z Kuryłówki, że tanie mięso psi jedzą. Także uczulam Was bardzo, jak coś jest za tanie, to jest nieprawdziwe. Proszę, nie wydajcie pieniędzy, nie wchodźcie w żadne biznesa za jakieś kosmicznie śmieszne ceny, bo nawet jak to coś pochodzi, podziała, to się zepsuje. A jak się zepsuje, to będzie dwa razy więcej kosztowało wszelkiego rodzaju gwarancyjne naprawy. O, tu jest właśnie stacja benzynowa. Mają pod spodem 8 linii. Nie wygląda na 8 linii. Spróbuję podejść tam, jak mnie nie zgarną. Tutaj policja zawsze uwielbia dawać mandaty. Podejdę i wam pokażę, ile tam fajnych torów jest. 8 linii torów zbudowali, ale to gazem zbudowali 3 lata czy coś takiego. Śmieszna sytuacja. Znaczy nie śmieszna sytuacja. Ja podziwiam to, że w śmiesznie krótkim czasie zbudowano naprawdę imponującą stację. Zaraz wysiądę i pokażę wam z ręki, jak to wygląda. Fantastyczny parking zrobiony jest pod spodem za grosze. W gruncie rzeczy cały dzień można parkować za 80 centów. Windy im się coś ostatnio popsuły, bo to miały być windy Thyssenkruppa, a wyszło, że zrobili lokalne windy. I kolejka duża, oczywiście policji dużo.
Wszak stacja jest imponująca, jest piękna, czysta, tutaj taką budkę postawili, ktoś zaraz będzie otwierał snaki, pozwalają ludziom, żeby sobie dbali o to. Ciekawe, czy tam dalej wejdę. Policji zwykle jest bardzo dużo, ale nie dlatego, że coś się dzieje, tylko po prostu policji jest dużo, bo dbają. Tutaj chyba pracownicy. Dojdę tam do barierki. No, tradycyjnie masa zieleni. Podziwiam to, bo w gruncie rzeczy mam porównanie do New England, Connecticut, Massachusetts i Tri-State w Stanach. Jest podobna zieleń i to, co się dzieje w Chinach, nie było takiej zieleni, jak ja przyjechałem, ale oni są bardzo konsekwentni. Jak oni coś zaplanują, to zrobią. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem torów. Z tego, co się reklamują, odwracam się cały czas, żeby mnie nie wkleili nalepki, bo wklejają nalepki teraz i od razu dają znać lawetą. Proszę bardzo, to jest szybka kolej. Raz, dwa, trzy, cztery i po drugiej stronie dalej cztery. Czyli są raz, dwa, trzy i tam następne dwa perony, pięć peronów i tak to właśnie wygląda. Wejście jest bardzo mocno pilnowane ze względu na COVID-a. Sprawdzają wszystko. O, tutaj rarytas. Proszę, macie <laughs> anteny 5G. Na pewno jest dużo fanów anten 5G, jak i również teorii spiskowych związanymi z 5G. A i w głębi, tam daleko jest moja księgowa, tam gdzie widzicie ten budynek. No i właściwie tyle na tyle. Dzisiaj krótki post, sobota, raczej odpoczynkowy post. I życzę Wam fantastycznego weekendu. Mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od 11 lat. Tyle na tyle. Pozdrawiam rodaków. O, w Polsce, na świecie i wszechświecie. Tak szybko przejechał, że go nie zdążyłem ująć. Niesamowite. A w drugiej części miasta to jest właśnie miasto po drugiej stronie, gdzie wynajmuję sobie i swoim klientom biura tam.
工作人员请注意。
Zbudują nową strefę bezcłową, czyli ci, którzy się załapali pod strefę bezcłową, będziemy mieć następne 5 lat ulg, plus nam prawdopodobnie będą dopłacać w drugim roku działalności czy w trzecim roku działalności do wynajmu, plus wszelkiego rodzaju udogodnienia, jak i również darmowe magazyny. Liczę na to, że moi nowi klienci, z trzech klientów, którym zakładamy firmy, załapią się na tego typu ulgi. Pozdrawiam, do usłyszenia.